Jak to wyszło?
Pół roku przed podpisaniem umowy trafiliśmy jakoś przypadkowo, pierwszy raz na spotkaniu.
Mhm.
Podjęliśmy decyzję na drewniany, bo jeszcze do końca nie byliśmy zdecydowani, jakie to ma być konstrukcja. Totalnie bezproblemowo to poszło, bo większość spraw załatwiła firma Hygge. Nie, sam czas od podpisania umowy bodajże to było w marcu, a w lipcu już laliśmy ławy, we wrześniu stawialiśmy dom, także z pozwoleniem na budowę, które trwało miesiąc czasu, to jest mega szybko.
We wrześniu? To to był szok, że właśnie, że wszystko od razu pasuje. Kartka, która przeszła w rzeczywistość.
Tak, było wszystko dopytane, było wszystko dopracowane, ustalone.
Tak, tak, właśnie. Dokładnie, że
No pierwszy, pierwsze wrażenie to jest szok, jak dom powstaje.
tak, a same ściany, no to powstały tak, że pojechaliśmy po obiad i już stał dom. Słuchałyście nas, zrobiłyście dom dla nas. Jakby nie dla siebie, tylko dla nas. Więc to jest no świetne, że my dlatego tutaj się tak bardzo dobrze czujemy teraz.
Też było przedstawione wiele możliwości, co możemy wybrać.
Właśnie, koncepcji, tak.
To było super.
Mhm. Mieliśmy też dużo do wyboru. I właśnie te wszystkie nasze jakby życzenia zostały spełnione. Potrzebowaliśmy na przykład takiego drugiego wejścia brudnego i to mamy. Potrzebowaliśmy jakieś kąty czy dla dzieci, czy właśnie dla relaksu, czy biura, spiżarka. Wszystko jest, więc to, co chcieliśmy podczas projektu, to wszystko jest, co jest bardzo ważne dla nas. Ja nie pamiętam stresu w ogóle przy tej budowie. Nie pamiętam stresu.
Naprawdę, to jeszcze raz by się to przeżyło, bo budowa była bardzo przyjemna, nie? To to
Mhm. Żadnych jakby złych wspomnień, jakichś właśnie stresów ja nie przypominam sobie. Bardzo. Wszystko jasne i że tak, rzetelnie, słownie.
czarno na białym.
No nie masz zastrzeżeń żadnych. Wszystko było określone na czarno na białym jasno. Nie było jakichś zmian w trakcie, na przykład y, niedopowiedzianych, nie wiadomo skąd.
Tak, tak, dopilnowane terminowo.
Tak.
Też nie trzeba przyjeżdżać na budowę i sprawdzać codziennie, bo od tego są kierownicy ludzie i dopilnowane jest wszystko.
Z wami tak.
Tak jak ten dom, to na pewno tak.
No nie? Jak z taką brygadą to można budować.
To można drugi raz stawiać, tak.
Ale chyba, ale z drugiej strony jest tutaj tak dobrze i że nie wiem, czy byśmy potrzebowali drugiej. <laughs> Łazienka z wanną. Bardzo, znaczy każdy lubimy, ale tamte, tak, ale tak, ale tamte jest wyjątkowe dla mnie, nie tobie?
Każdy ma swoje, tak. Dzieci mają swoje pomieszczenia.
Pokój growy?
<laughs> Każdy ma swoje pomieszczenia. Tak. Każdy coś tam dla siebie mamy, nie? To też było projektowane, nie? Każdy mówił.
Żeby każdy miał też y, swój taki kąt.
Tak.
Y, w razie czego do takiego relaksu, wyciszenia, swobody.
To są na, pierwsze wakacje, będą w tym domu, nasze wspólne pierwsze wakacje. I to też są, to jest pierwszy raz, kiedy ja nie jęczę, żeby gdzieś pojechać.
No bo wracamy po pracy i odpoczywamy.
Tak. I tutaj odpoczywamy. I tutaj mamy swoje wakacje takie, no codziennie można powiedzieć, że mamy tutaj takie wakacje, jest nam tu dobrze. Nie chcemy się stąd ruszać.